Cześć, z tej strony B123, witam Was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Lore. Dziś przyjrzymy się dość ciekawemu bohaterowi, jakim jest Arcydemon występujący w Kingdom Rush Vengeance, czyli czwartej odsłonie serii. Bohater ten jest bohaterem epizodycznym, gdyż występuje tylko na jednym poziomie, ale mimo to odgrywa dość istotną rolę w całej fabule oraz jest dość charakterystyczny, dlatego stwierdziłem, że dam go jako jedną z opcji w ankiecie i wygrał on. Plan odcinka prezentuje się tak samo jak zawsze, czyli najpierw mamy opis bohatera, potem jego moce, następnie historię, a na koniec ciekawostki. Dla zainteresowanych dodatkowo będzie omówienie ankiety, w której Arcydemon był jedną z opcji do wyboru i powiem też pokrótce właśnie, co będzie w kolejnych odcinkach na kanale. No i bez zbędnego przedłużania możemy przejść do opisu wyglądu tego bohatera. Jeśli chodzi o wygląd tego bohatera, jest on naprawdę potężnym i masywnym demonem. Gabarytowo zbliżony jest do Godiefa chociażby, czy do Molocha i ma też inne podobieństwa do tych demonicznych władców, ponieważ tak samo jak Moloch ma on owłosione nogi. Dodatkowo ma dość spore rogi, ale różni się tym, że ma też coś w rodzaju futra, owłosienia na grzbiecie i na barkach. A oprócz tego nosi też naszyjnik składający się z czaszek. Być może ludzkich, być może elfickich, być może krasnoludzkich, tego nie wiemy, ale na pewno budzi to respekt, a może i strach w szeregach wrogów. Jeśli chodzi o zdolności, bohater ten jest typowym bohaterem takim bazującym na zdolnościach fizycznych i swojej sile. Będzie on wrogów taranował, miażdżył, próbował zdeptać, nabić się na rogi, czy jak walczy z wrogiem o podobnych gabarytach do niego, to właśnie też po prostu posługiwać się swoimi pięściami. Przechodzimy do historii i to będzie najdłuższa część tego odcinka. Arcydemon to potężny demon wezwany przez Vez'nana do inwazji na zamek Denasa. Podczas oblężenia zamku króla Denasa, będącego ostatnim poziomem Kingdom Rush Vengeance. Po fali 18 w trybie kampanii Vez'nan przywoła arcydemona, którego dość czule, można by było powiedzieć, nazywa starym przyjacielem. W odpowiedzi z kolei król Denas rozkaże jednemu ze swoich ludzi wypić specjalne serum, przekształcając go w Paragona, który będzie podobnie gabarytowo do arcydemona i będzie stanowił dla niego takiego bezpośredniego przeciwnika. Zarówno arcydemon, jak i Paragon zaczną powoli zbliżać się w swoim kierunku, a na górze ekranu pojawi się pasek postępu pokazujący względne pozycje arcydemona i Paragona. Arcydemon ignoruje wszystkich normalnych wrogów i będzie blokował jedynie Paragony. Posiada on specjalny atak uderzeniowy, który zadajesz 2200 obrażeń obszarowych fizycznych, a także ogłusza ofiarę na czas jednej sekundy. I przerywa też wtedy własny atak uderzeniowy.
No i właśnie tutaj mamy starcie dwóch takich potężnych bohaterów, Paragona po stronie króla Denasa i Arcydemona po stronie Vez'nana. I oczywiście gra kończy się naszym sukcesem, gdy Arcydemon wejdzie do zamku lub gdy trzech Paragonów zostanie przez niego pokonanych, w zależności od tego, co nastąpi wcześniej. Z kolei jeśli Arcydemon zginie w tej bitwie, oznacza to naszą automatyczną porażkę w tej potyczce. Także tak to się prezentuje, jeśli chodzi o grę. No a tak rozwijając lorowo, Arcydemon po prostu został przywołany przez Vez'nana. Znali się wcześniej, na co wskazuje zwrot, że nazwał go starym przyjacielem nasz czarnoksiężnik. No i Arcydemon był taką potężną jednostką wsparcia, która doprowadziła do ostatecznego triumfu właśnie naszego głównego antagonisty całej serii. No jak widzimy, jest to postać epizodyczna, występuje tylko na tym poziomie, tylko na tym etapie, ale za to w kluczowej bitwie, bo oblężenie zamku króla Denasa było najważniejszą bitwą dla Vez'nana. Ostatecznie rozprawił się ze swoim arcywrogiem, czyli królem Denasem, a także całym królestwem Linerii, które sobie podporządkował i które podbił. No jeśli chodzi o historię, to wszystko i myślę, że mogę przejść do ciekawostek, głównie związanych z takimi aspektami w samej grze. Arcydemon jest jednostką sojuszniczą, która ma najwięcej zdrowia ze wszystkich takich jednostek z całej serii. Arcydemon jest także największą gabarytowo jednostką sojuszniczą. Jest ogromny w porównaniu z pozostałymi jednostkami, jakie mamy do swojej dyspozycji na przestrzeni całej serii. I to wszystko, co wiemy o Arcydemonie. No jest to bohater epizodyczny, także no tutaj nie dało się więcej o nim powiedzieć, ale mimo wszystko właśnie uważam, że jest dość charakterystyczny, dość ciekawy, że zasłużył na swój odcinek. Odcinek wyszedł króciutki, ale takich bohaterów mieliśmy już kilku w serii i będziemy mieli jeszcze kolejnych kilku, bo po prostu są tacy bohaterowie, co mogą wzbudzać ciekawość, ale jak się ich dokładnie przeanalizuje, no to ich historia, czy nawet sam opis nie będzie jakiś specjalnie rozbudowany. Ale takim bohaterom też, czemu nie, możemy się przyjrzeć. No i dla tych, których interesowała tylko ta główna część właściwa tego materiału, no to z wami się pożegnam. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego materiału, za wysłuchanie mnie. Także dla was pożegnanie. Natomiast dla tych, którzy są wytrwalsi, chcą jeszcze chwilę tutaj posiedzieć, no to oczywiście standardowe omówienie ankiety, w której Arcydemon był jedną z czterech opcji, jedną z kilku właśnie tych opcji i omówimy co dalej na kanale.
Tak jak już powiedziałem, w ankiecie mieliśmy cztery opcje. Był to Paragon, Arcydemon, Frost Harbinger i Wiedźmy. Zwane też jako, no tutaj były różne nazwy, Black Hack, czyli po prostu Wiedźmy, Wicked Sister, czyli Przeklęte Siostry i jeszcze tam było chyba jedno określenie. Paragon, no tutaj o nim w tym odcinku trochę wspomniałem, bo był on takim bezpośrednim przeciwnikiem Arcydemona podczas oblężenia zamku Króla Denasa. Paragonów mieliśmy trzech. Byli to specjalni rycerze Denasa, którzy wypili takie magiczne serum, ale o nich w odcinku o nim. Frost Harbinger jest to taki specjalny przedstawiciel trolli, to on wskrzesił Ulgukhaja, który stał się właśnie taką nieumarłą wersją tego przywódcy trolli, potężniejszą za czasów wydarzeń Legends of Kingdom Rush. No i mamy też właśnie wiedźmy, czyli po prostu siostry posługujące się mroczną magią. Tutaj prosiliście w komentarzach, żeby o nich też nagrać odcinek, więc stwierdziłem, że dam je do ankiety. Arcydemon zgromadził 42% waszych głosów, także zdecydowaną większość, ale Paragon zgromadził 29%, także też całkiem sporo, więc może pójdę za ciosem i z racji, że ci bohaterowie są powiązani, no to kolejny odcinek będzie poświęcony Paragonowi właśnie. Natomiast pozostałe opcje będą musiały sobie trochę poczekać i dam je w kolejnej ankiecie. No i to wszystko, co chciałem powiedzieć w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Serdecznie jeszcze raz dziękuję tym, którzy zostali dla tej dodatkowej części. Trzymajcie się, no i cześć!